Ten komiks o Supermanie to jest chyba pierwsze spotkanie polskiego czytelnika z tymże właśnie herosem. Komiks wydany w roku 1989, czyli po ponad 50 latach od momentu, kiedy Superman zagościł na łamach literatury amerykańskiej. Autorzy tego komiksu będą się starali przedstawić różne wątki z różnych właśnie historii o Supermanie, po to, aby tego herosa polskiemu czytelnikowi przedstawić. Z jakim skutkiem? No o tym już się przekonajcie sami. Wszystko zaczyna się na planecie Krypton, na planecie, która znajduje się w przededniu katastrofy. W konsekwencji tej nadmiernej eksploatacji planeta po prostu się rozpada. Różni mieszkańcy świadomi zagrożenia postanawiają ratować się, uciekając z tejże planety. No nie wszystkim się to uda. Niektórzy, tak jak rodzice właśnie Supermana, postanawiają swoje dziecko wsadzić do kapsuły, wysłać na inną planetę, aby chociaż ono miało szansę się uratować. I rzeczywiście kapsuła z tym małym dzieciątkiem spada na ziemię, gdzie trafia w ręce dwójki takich staruszków, rolników, którzy małego chłopca wyciągają i adoptują, traktując jako swojego syna. Wkrótce okaże się, że ten mały chłopiec ma niesamowite nadludzkie siły. Potrafi latać, potrafi swoim wzrokiem roztopić najgrubszy metal, potrafi widzieć przez ściany, jest niesamowicie silny i tak dalej, i tak dalej. Tych mocy ma naprawdę mnóstwo. Ale rzecz jasna nie będzie się chciał z nimi obnosić, żeby nie ściągnąć sobie na głowę problemu. Będzie się starał więc udawać zwykłego człowieka tylko w chwilach jakiegoś zagrożenia, przybierając postać właśnie Supermana i korzystając z tych swoich supermocy. Jako dorosły mężczyzna będzie on pracował w redakcji, gdzie będzie się podkochiwał w swojej koleżance z pracy Lois Lane. Nie powinno więc dziwić, że kiedy pewnego razu pewien rzezimieszek postanowi Lois Lane porwać, Clark Kent, czyli właśnie to alter ego Supermana, zrobi wszystko, aby ją uwolnić. Porywaczowi będzie chodziło właśnie o to, aby dopaść Supermana. Tutaj okaże się, że ten rzezimieszek wysłany, aby porwał Lois z redakcji, będzie zaledwie narzędziem w ręku potężnej istoty, z którą Supermanowi przyszło już wcześniej walczyć. Będzie to Kaskor.
Ściągnie on zarówno Supermana, jak i kilku innych mścicieli do takiej rozgrywki, no przekonany, że oczywiście żaden z nich z tej rozgrywki cało nie wyjdzie. Wciągnie ich tożsamości do gry komputerowej, w której będą musieli zmierzyć się z różnymi etapami tejże gry. No i jeśli nie zwyciężą tej gry, to zarówno oni utkną w niej na zawsze, jak też i Lois Lane w tej grze utknie. A sprawa będzie o tyle utrudniona, że w tej grze reguły będzie dyktował sam Kaskor, a Superman no nie będzie miał takich samych supermocy, jak miał w świecie realnym. Jak to się wszystko potoczy i skończy, to rzecz jasna już odsyłam Was do komiksu, z tym, że od razu zastrzegam, że czytelnicy przyzwyczajeni do tych oryginalnych amerykańskich serii o Avengersach mogą być nieco rozczarowani tutaj formą, bo jednak tutaj no ta strona graficzna jest dość toporna, czarno-biała, prosta, no nie ma wiele wspólnego właśnie z tymi oryginalnymi komiksami. Niemniej jednak jest to historia warta poznania jako ciekawostka, jako pewien element z historii polskiego komiksu. Pierwsze spotkanie polskiego czytelnika z Supermanem. Polecam. Bohaterem tej komiksowej opowieści jest Tarantul. Młody, utalentowany muzycznie chłopak, który gra na gitarze, który marzy o tym, żeby pewnego dnia zagrać w swojej ulubionej death metalowej kapeli Death Star. Jest to kapela już dosyć znana, mają na swoim koncie kilka płyt, sęk tylko w tym, że mają wiecznie problemy ze składem, a to głównie za sprawą swojego wokalisty, Lorda Solo, charyzmatycznego, ale bardzo bezpośredniego, zasadniczego i bezlitosnego, jeśli coś nie idzie po jego myśli. Tarantula poznajemy w momencie, kiedy właśnie udaje się na casting do swojej ukochanej kapeli i ten casting rzeczywiście wygrywa. Jest to oczywiście dla niego spełnienie marzeń, tym bardziej, że jako młody małżonek, jako młody ojciec, no też liczy na to, że dołączenie do zespołu przyniesie mu też sukces finansowy, pozwoli jego rodzinie wreszcie stanąć na nogach, uregulować wszystkie długi, no i żyć na jakimś normalnym poziomie. Sęk jednak w tym, że kiedy wyruszają z kapelą na swój pierwszy koncert, wszystko idzie nie tak jak trzeba. Wskutek jakichś organizacyjnych problemów nie zdążają na swój samolot, no i wszystko wskazuje na to, że na koncert się nie dostaną. Bez wdawania się w zbędne szczegóły powiem tylko, że ten pierwszy koncert co prawda doszedł do skutku, ale sukcesem finansowym niestety nie był, przynajmniej nie dla członków zespołu i takich sytuacji wkrótce będzie coraz więcej. Zespół będzie grał, będzie rozpoznawalny, będzie niesamowicie popularny wśród swoich fanów, Ale jakoś poszczególni członkowie zespołu tego sukcesu odczuć na swojej skórze nie odczują. W przeciwieństwie do Lorda Solo, który będzie się zachowywał tak, jakby to on sam był całym zespołem i cały sukces będzie przypisywał tylko sobie. Po koncertach on będzie brylował, on będzie udzielał wywiadów, natomiast resztę kapeli będzie wysyłał do jakichś podrzędnych hotelików, aby po prostu nie przyćmiewali jego blasku, żeby niejako nie psuli mu wizerunku. Wkrótce zacznie być jeszcze gorzej, bo w tej swojej walce o sukces, o to, żeby wciąż iść krok naprzód w stosunku do innych metalowych kapel, Lord Solo zacznie wykonywać różne makabryczne rzeczy, znieważając, poniżając resztę członków kapeli. Dojdzie w pewnym momencie do takiej sytuacji, że Tarantul mocno odczuje ten cały stres na swoim zdrowiu. Inna rzecz, że nie tylko na zdrowiu Tarantula się cała ta sytuacja odbije. Wkrótce okaże się, że jego mała córeczka jest również bardzo ciężko chora, będzie wymagała kilku operacji, będzie wymagała skomplikowanego leczenia, a na to wszystko będą potrzebne pieniądze. Tarantul w pewnym momencie postanowi więc zbuntować się i zażądać od Lorda Solo swojej należnej kasy za ciężką pracę, którą w tym zespole wykonuje. Przyniesie to za sobą katastrofalne skutki i naprawdę dramatyczne wydarzenia. Co tu się dokładnie będzie działo, tego Wam rzecz jasna nie zdradzę. Odsyłam do komiksu. Z jednej strony to trochę taka gorzka w swoim wyrazie satyra właśnie na ten świat wielkich metalowych kapel, ale przede wszystkim jest to bardzo przejmująca i poruszająca opowieść o chłopaku, który po prostu chciał spełniać swoje marzenia, a który zderzył się z brutalną rzeczywistością. Świetna historia, naprawdę serdecznie ją polecam, wcale niekoniecznie tylko dla fanów muzyki metalowej. Ta manga jest dość niestandardowa. Z jednej strony dlatego, że czyta się ją jak zachodni komiks, nie jak typową mangę. Z drugiej przypomina trochę Mausa. Tutaj postacie ludzkie również są przedstawione za pomocą postaci zwierzęcych. Mamy tutaj konflikt w Wietnamie z lat 60. ubiegłego wieku, gdzie wojska amerykańskie są przedstawione za pomocą słodkich króliczków, wojska wietnamskie za pomocą kotów, Francuzi za pomocą świń i tak dalej, i tak dalej.
Głównymi bohaterami są członkowie tytułowego oddziału Cat Shit One. Jest to oddział taki doborowy, oddział weteranów, którzy wzywani są do różnych niebezpiecznych misji, do patrolowania, do rozpoznania, nawet do odbijania jeńców wojennych. Będzie tutaj tych misji naprawdę mnóstwo, pełnych dramaturgii. Tutaj nawet kiedy przyjaciele pojadą na kilka dni urlopu do Saigonu, również nie będą bezpieczni. Jeśli chodzi o stronę fabularną, jest tutaj tak naprawdę cykl różnych misji, w czasie których poznajemy tych bohaterów, ale też w czasie których widzimy, jak się zmienia ich nastawienie do wojny. Szczególnie będzie to widoczne tutaj w chyba tomie drugim, gdzie pojawią się jeszcze wojska japońskie. Wojska, które w zasadzie nie wojska, taki oddział japońskich komandosów, których udział w tym konflikcie był trzymany w wielkiej tajemnicy. W końcu Japonia zachowywała w nim neutralność. I jeszcze wyraźniej będzie to widać w tomiku trzecim, kiedy nasi przyjaciele dostaną misję podłożenia miny z ładunkiem nuklearnym. To miał być taki, brzydko mówiąc, pożegnalny prezent przed wycofaniem wojsk amerykańskich z Wietnamu. Nasi przyjaciele niejednokrotnie staną przed różnego rodzaju dylematami moralnymi, bo z jednej strony będą rzecz jasna, że jako żołnierze ich obowiązkiem będzie walczyć, zabijać, z drugiej strony napatrzą się na tyle dużo, żeby podważyć w końcu sens tej wojny, zwłaszcza w trzecim tomie, kiedy zostaną zaangażowani do takiej akcji niemalże wywiadowczej, zobaczą, że o ile jedni walczą o swoją niezależność, o niezależność swojego kraju, o normalne życie, o tyle inni po prostu na tej wojnie za wszelką cenę chcą się wzbogacić i wykorzystać panujący tam chaos. Zdecydowanym plusem tego komiksu jest mnóstwo informacji dodatkowych dotyczących tego konfliktu. Od opisu państw, które brały udział w tym konflikcie, po opis broni, też oczywiście po taki rys historyczny. Też jest tutaj mnóstwo na przykład takich haseł, skrótowców dotyczących tego właśnie konfliktu i okresu i są one fajnie wyjaśnione. Także oprócz tej ciekawej historii o przyjaźni, o lojalności, o poświęceniu, jest tutaj też naprawdę mnóstwo walorów edukacyjnych, wielu bardzo ciekawych rzeczy na temat tego konfliktu można się dowiedzieć. Dla mnie jedynym mankamentem był właśnie dobór tych zwierząt obrazujących poszczególne nacje. Jakoś tak nie bardzo mi te słodkie króliczki pasowały do funkcji, jaką miały tutaj pełnić, ale to była kwestia czasu, żeby się po prostu wczytać w tę historię i przyzwyczaić akurat do takich postaci. Seria zdecydowanie warta polecenia dla wszystkich zainteresowanych właśnie klimatami wojennymi, szczególnie zainteresowanych tą konkretną wojną, tym konfliktem. Serdecznie polecam.